Roman Drzeżdżon, Mariolka i ji przigòdë. Mariolka głosno rozmëszlała, cëż to mòże bëc za krëjamny zwiérz. Sztërë nodżi mô kóń, ale òn ni mô rogów. Za to mô je krowa, ale òna ni mô jich sztërzech, le dwa. Mòże je to jaczi krëjamny sztërogłowi zwiérz, jaczégò jô jem jesz nie widzała. Cëż to mòże bëc? A mòże to nie je niżóden zwiérz? W môlu wiedno stoji, nigdze nie chòdzy? W tim dzéwczã redosno pòdskòkło a krziknãło: Wiém, wiém! To cë je ale prostô wëzgódka. To stół! Stół mô sztërë nodżi, sztërë rodżi, nigdze nie chòdzy, bò sóm nijak ni mòże. Brawò! Nie je to krowa, pies, kòt, a nawetka wół. To je pò prôwdze zwëczajny stół.